Witam wszystkich w dzisiejszym naszym labie. Będziemy omawiać rozwiązanie Portworx firmy Pure Storage. Chciałem Wam pokazać, jak generalnie w tym się narzędziu poruszać i do czego ono służy. A więc loguję się do konsoli Portworxa. Na początek lądujemy w dashboardzie. Po lewej stronie mamy poszczególne ikony. Postaram się je przejść. Tutaj mamy informację o tym pierwszym, jakie mamy klastry, jakie aplikacje, ilość danych. W następnym okienku mamy status naszych danych klastrów. Kolejnym okienkiem są nasze backupy, ustawienia naszego clouda, czyli tak naprawdę to są nasze endpointy, polityki, role, czy bardziej rule, tak? Lighthouse, czyli tu klikniemy, mamy informację o tym, o poszczególnej konfiguracji poszczególnych węzłów, alerty, ustawienia serwisu. Więc zaczniemy od tego, czy logując się do konsoli mamy pełen wgląd na wszystkie nasze klastry. Ja mam tutaj dwa klastry, nazwijmy to, jeden jest klastrem produkcyjnym, drugi jest klastrem takim zapasowym. Możemy sobie podglądnąć nasze backupy, kiedy zostały wykonane. Możemy sobie zobaczyć, jak wyglądał proces restore'u. Zaś jeżeli chcemy zacząć pracę z backupami, mamy dwie możliwości. Przede wszystkim wchodzimy sobie w klaster, na którym chcemy chronić, czyli klaster, nazwijmy to, że jest to klaster produkcyjny. Mamy aplikacje, które są na nim posadowione, w tym wypadku są namespace'y. Mamy schedulery, jeśli oczywiście zostały wcześniej skonfigurowane, i mamy alerty, jeżeli chcemy wysłać jakieś powiadomienia. Zacznijmy od najprostszej rzeczy, jak wykonać backup. Wybieramy sobie aplikację, wybieramy sobie przykładowo Pet Clinic. I tutaj mamy możliwości dwie. Albo backupujemy wszystko jak jest, albo wybieramy sobie, co konkretnie chcemy backupować. Zależy to oczywiście od namespace, od deploymentu, bo na przykład jeżeli wybierzemy sobie coś, co się nazywa Calico API Server albo Calico System, to teraz tych resursów jest znacznie więcej. Są to byty typowo przedstawione dla Kubernetesa, czy jakieś config mapy, daemon set, deploymenty, sekrety. Więc my dla naszego demo przyjęliśmy tylko aplikację Pet Clinic. Wybieramy opcję Backup. No i mamy nazwę tego backupu. Backup manual, nazwijmy go.
Wybieramy sobie backup location. W takim naszym przypadku jest S3, jeszcze wspierany jest NFS. Wybieramy sobie on schedule lub możemy sobie wybrać też obiekt, politykę. Zaraz przejdziemy do polityk. No i w tym momencie nie chcemy tego on schedule, czyli odznaczamy tą opcję, dajemy create i możemy podejmować sobie backup do karcie. Oczywiście w naszym ujęciu mamy podgląd, co się tam będzie działo. Musimy chwilę poczekać. Możemy sobie podgląd JSON-a po drodze, czyli po prostu co będziemy backupować. Możemy sobie zedytować tak naprawdę nie za bardzo, tu jest bardziej dodajemy labelki dla tego backupu. No ale widzimy, że już się wykonał. Możemy zrobić opcję duplicate tego backupu. Możemy też wybrać opcję remove, jeżeli oczywiście nie mamy zaznaczonej opcji, że obiekt jest zablokowany. No i teraz mamy backup wykonany. Teraz chcielibyśmy zrobić drugie podejście, czyli zaplanować taki backup za pomocą schedulera. No i mam do wyboru ten scheduler, który został wcześniej przygotowany. Wybieramy sobie backup location i tutaj w zakładce dajemy run. Teraz jak się takie schedulery buduje, tak? Bo tu mamy tak naprawdę widok schedulera, które są generalnie tak dla nas wykonane. Przechodzimy sobie do settings i tutaj mam w zakładce policy. Tak, policy, wchodzimy sobie w policy, dajemy sobie test backup policy 2, tak przykładowo. Wybieramy sobie, czy to jest, co ile ma się taki backup uruchomić, co jakiś czas, co 15 minut. Weźmy sobie raz dziennie, o godzinie pierwszej, tak. Wybieramy sobie, że obiekt może być objęty polityką blokowania, czyli po to, żebyśmy go nie mogli uruchomić. Na razie nam to jest niepotrzebne. Wybieramy sobie raz daily, tak. Wybieramy sobie ilość polityki retencji danych, czyli czas trzymania backupu i jego ilość wersji. No i wybieramy sobie polityki backup test 2. Dodaliśmy sobie polityki. Kolejną taką zakładkę jest Create Rules. Create Rules nie jest niczym innym jak pre and post backup zadanka, czyli możemy sobie dodać jakąś akcję w tym wypadku. Co to ma robić? Wyłączyć, nie wiem, jakąś aplikację, zrobić zrzut, tak? Możemy sobie określić na podstawie key value, czy jakiś selektor, na których podach ma to być zrobione. Teraz wracajmy do naszego nastawienia backupowego. Mamy nasz backup, został wykonany i teraz chcielibyśmy zrobić taki scheduler.
i zaplanować taki backup zgodnie z tym, co żeśmy wcześniej ustalili, czyli wybieramy sobie backup 2, wybieramy sobie naszą politykę, którą żeśmy tutaj wybrali, wybieramy sobie. No i teraz problem, który jest, jako że wybrałem sobie obiekt log policy, czyli de facto musiałbym teraz zmienić tę politykę na log. Zobaczmy, czy jest możliwość zmiany tego online, czy jednak edit, tak. A widzicie, tu już tak powiem, jeśli wybierzemy tę politykę, to już później nie mam takiej możliwości. Można to zawsze podpiąć, sprawdzić, jak ma to wyglądać, tak. Dlatego weźmiemy sobie tą, zdefiniujemy, albo to usuniemy, będzie szybciej chyba. Zrobimy sobie nową z logiem, niech będzie. Możemy oczywiście dać auto delete po danym czasie. Dobrze, no to teraz idźmy sobie do naszego zadania backupowego, naszego klastra i spróbujmy wykonać tę politykę. Mamy naszą politykę, wybieramy sobie. Oczywiście tu możemy te rulki wybrać, czyli pre and post backup, czyli co się ma wykonać. No i wybieramy opcję stwórz. Tak. Poczekamy chwilę, aż to się zrobi. Czyli mamy jakiś scheduler zaplanowany i teraz wykonajmy jakiś restart, tak, bo tutaj tu jest nasz scheduler, tak? Czyli co 4 dni to jest ten, który jest nowy z tą polityką. Nie za bardzo mamy tu możliwości zmiany pewnych parametrów, one są narzucone, tak? Jedyne, co by nam się udało, to ewentualnie zmiana polityki, o, czyli to też taka jest możliwość. Tu mamy resource selector, czyli ten key value, tak? Alerty. Alerty po prostu, jeżeli chcemy ustawić, to są tak naprawdę te typowe powiadomienia. Wykonał się backup, nie wykonał się backup. Oczywiście trzeba tu podpiąć jakąś bramkę, tak? I teraz przejdźmy sobie do restore'u, no bo chcielibyśmy też wykonać restore takiego zadanka. I to mamy nasz tutaj backup, który został zrobiony. No i wykonajmy restore tego. Tutaj mamy już kolejny. Możemy zrobić restore, restore. No i teraz mamy dwie możliwości. Albo wybieram do tego klastra i wybieramy, jakie obiekty mają być nadpisane.
Możemy sobie wybrać custom resource, czyli po prostu do której storage klasy chcemy pisać albo do którego namespace'a, tak? Możemy sobie wybrać, jakie konkretnie deploymenty, jakie obiekty chcemy na przykład tworzyć, bo na przykład interesuje nas tylko serwis. No a też możemy wybrać opcję, tak jak w naszym przypadku, wybierzemy cluster resource i zakładamy, że to jest nasz DR. I teraz chcemy w tym DR-ze wykonać jakieś operacje. Z tego, co pamiętam, w tym klastrze numer 2 jest już taki clinic. Zobaczmy sobie, podglądnijmy. Są jakieś apki tutaj. Jest ten clinic. Jakieś backupy tu są. Nie ma backupów, nie ma restorów, tak więc to zobaczmy, jak ten proces odtwarzania działa. Wybierzmy sobie tutaj, wybierzmy sobie opcję Restore. Wybierzmy sobie nasz klaster numer 2. No i wybierzmy opcję Restore. Ale w międzyczasie możemy sobie, zanim to się zrobi, zobaczyć sobie tego Lighthouse. To jest taki przegląd naszego środowiska. Możemy sobie zobaczyć, jak są poszczególne pody, ile mają PVC. Taka ciekawostka, można sobie na przykład zwiększyć ilość RAMu, to też jest, że tak powiem, albo poziom HA dla danego PVC, po to, żeby na przykład nie męczyć administratora, tak. Tutaj dodajemy sobie, mamy naszą MongoDB, teraz tutaj sobie znajdźmy tę naszą P-Clinic, tak, i na przykład dajmy mu tutaj nie więcej, tylko 9 gigabajtów, tak. No i mamy już te 9 gigabajtów, że tak powiem. Możemy sobie zmienić politykę backupu do tego PVC. Tu mamy pule, na których te dane leżą. Mamy informację o tym, jeśli chcielibyśmy na przykład mieć taki tiering, to oczywiście możemy sobie ustawić. Mamy informację, gdzie te dane, gdzie te pule są, tak? Mamy informację o tym, jakie namespace'y, do jakiego noda są podpięte. Możemy sobie ustawić scheduler dla klastra, tak? A jedna taka ważna rzecz tutaj, jeśli chcemy dodać właściwie nowy klaster, no to procedura jest bardzo prosta. Dajemy tutaj Connect Cluster i mamy następujące opcje. W większości takich hyperscalerów są generalnie oni dodawani na podstawie Secret Key czy Access Key'a, zaś najczęściej najprostszą rzeczą jest po prostu uruchomienia tego polecenia, które jest tutaj opisane, czyli config view flatten i po prostu wklejenia go albo w wyniku tego, że tak powiem, tego pliku, w wyniku tej komendy. Dzięki temu mamy po prostu bardzo szybką możliwość integracji z naszymi jakimiś takimi klastrami, które nie są na tej liście. Testowałem to z różnymi rozwiązaniami, wszystkie generalnie działają. Tak więc jak ktoś potrzebuje coś dodać własnego, nie ma z tym generalnie nie ma z tym żadnego problemu. Tak podobnie jest, jeśli chodzi o ustawienia Cloud Settings, czyli w naszym przypadku albo to będzie ten nasz cloud name, czyli po prostu ten wcześniejszy, to co żeśmy tam sobie wybrali, czyli nasz endpoint. W takim naszym przypadku będzie to jakiś AWS. Zaś jako backup location możemy wskazać albo S3, albo NFS. Tak więc tutaj jest taka dowolność. Tak. Więc trzymać dane na NFS-ie lokalnie bez problemu można to zrobić. Tak. Przejdźmy sobie teraz tutaj do naszego backupu, znaczy do naszego restoru, zobaczmy, czy się wykonał. Czyli tutaj mamy Protected, Application, Backup Needs, no i tutaj mamy Partial Success, zobaczmy, o co chodzi. A, czyli, że tak powiem, wolumen nie został, aha, bo niektóre zasoby nie zostały, że tak powiem, przypięte. Zobaczmy, o co tutaj, co go tu bolało. Serwis został. A, bo tutaj mamy wolumen i dlatego, że mi się. Zobaczmy. Tu mamy JSON, czyli po prostu mamy informację, że ponieważ istnieje, czyli generalnie musielibyśmy go wcześniej usunąć. Czyli gdzieś pozostało mi jakieś takie moje, z moich testów, krótko mówiąc, jakieś rzeczy. A, bo tutaj mamy tą aplikację, czyli w tym momencie, gdybyśmy mieli coś nowego, czyli zakładam nowego namespace'a i w naszym przypadku po prostu dodajemy go tutaj do, możemy to nazwać, nie wiem, Pet Clinic Restore, nie wiem, Pet Clinic Namespace Restore, taki do jakichś testów. Tu jest taka opcja też sprawdzenia sobie download report w formie PDF-a lub też tu, gdybyśmy chcieli, mamy taką ładną okienko, że tak powiem, z informacjami, co się wydarzyło, kiedy się wydarzyło. Możemy sobie CSV ściągnąć, czy z 24 godzin, czy tam z miesiąca tych naszych działań.
Czy to jest opcja restore, czy backup, w bardzo przejrzysty sposób. No, głównym problemem dzisiaj, który my zauważamy, to jest to, że ten backup, który tu się wykonuje, te integracje, czasami po prostu klienci nie są świadomi, ponieważ te narzędzia do backupu czasami wymagają różnych manualnych procesów. Tu jak zauważyliście, podpinamy klaster, znajdujemy namespace'a, wykonujemy backup i wykonujemy restore. To jest też ważne, że jeżeli po prostu wybierzemy z takiego namespace'a, to on po prostu uwzględnia wszystkie obiekty, które w tym namespace'ie są. Tak? Czyli jeżeli mam tutaj sobie, nie wiem, backup, to w tym wypadku, jeżeli mam jakieś integracje napisane własne, tak, to ta lista, zaraz tu sobie zobaczymy, będzie znacznie dłuższa. Tak więc wszystko, co w tym namespace jest zawarte, możemy sobie odtworzyć, przywrócić i mamy taką możliwość, dzięki temu po prostu łatwiej nam się tym zarządza, bo pamiętajmy, że środowiska kontenerowe po prostu zbudowane są z wielu elementów, no i czasami po prostu jest problem, żeby ogarnąć je wszystkie. Tak. To dzisiaj na tyle. Chciałem podziękować kolegom z Arrow, którzy tutaj pozwolili nam na tym labie podziałać własnym. Polecam do zapoznania się, ponieważ uważam, że to jest narzędzie ciekawe, bardzo przejrzyste, w bardzo łatwy sposób, no i jest niezależne od vendora, czyli po prostu właściwie możemy, nieważne po prostu, czy działamy na środowisku, nie wiem, hyperscalerów, czy mamy środowisko lokalnie, możemy to razem spinać, możemy sobie na przykład robić takie testy DR-owe, czyli nasz lokalny klaster i jakiś klaster w chmurze, tak, albo odwrotnie, tak. Tak więc tutaj po prostu chcemy przetestować bezinwazyjnie nasz cały proces. Dzięki temu możemy. Ja ze swojej strony dziękuję. Miłego dnia.